Także proszę się nie obawiać, nawet jeśli te przerwy troszkę długo trwają, to one i tak są w całości przeze mnie zagospodarowane. siedemset czterysta osiemdziesiąt trzy zero czterdzieści trzy, gwiazdka siedemset dwadzieścia osiemdziesiąt jeden siedemdziesiąt jeden oraz zero zero czterdzieści osiem dwadzieścia dwa pięćset dwadzieścia trzy dwadzieścia trzydzieści dwa. To są, przypominam Państwu, numery, pod które dzwoniąc będziecie mogli zadać mnie i moim kartom swoje pytanie. E Z O. Pytanie do moich kart. Takiego es em es a z danymi swoimi i osoby, o którą chcecie Państwo zapytać, proszę wysyłać pod numer siedemdziesiąt trzy dwieście dwanaście. Pani Kasia, <clears throat> jedenasty dziesiąty osiemdziesiąty piąty rok i pan Zbyszek, siedemnasty trzeci osiemdziesiąty pierwszy rok. Jakie ma plany wobec mnie Zbyszek? Czy będziemy razem? Pozdrawiam. Pani Kasiu, ja powiem tak, e, jakie plany ma pan Zbyszek wobec pani? E, jest to mężczyzna, który jest panią absolutnie zafascynowany. To jest tak jakby w jego wnętrzu e, pani pojawienie się w jego życiu wywołało eksplozję radości, eksplozję energii i takiego, ja bym powiedziała, wszechobejmującego pobudzenia. Natomiast karty również pokazują, że ma pani niepotrzebną skłonność, nad którą moim zdaniem należy popracować. Stanęła mi pani w karcie diabła. Pani chce przejmować kontrolę, pani chce ograniczać, pani chce sterować, pani chce mieć ostatni głos, pani chce y, trzymać rękę na pulsie, chce pani mieć pewność, chce pani wszystkiego, co powoduje, że druga osoba zaczyna czuć się przytłoczona i zaczyna czuć się, ja bym powiedziała, prowadzana na krótkiej smyczy. Nikt tego nie lubi. W tym przypadku pan Zbyszek, który ma siedemnastkę z dnia urodzenia, jest na pewno człowiekiem i to jeszcze jest rybka, tak? Przełom, właściwie końcówka ryby, początek barana. Na pewno nie pozwoli sobie, nie będzie się dobrze czuł przy kobiecie, która próbuje go trzymać za gardło i rozliczać z każdej minuty. Pani może powiedzieć, tak nie jest. Natomiast pani jest zodiakalną wagą i to z tą jedenastką z dnia urodzenia, z takim ciągłym poczuciem, że coś się stanie, z takim ciągłym poczuciem, że i czegoś nie dopilnuje, z takim poczuciem, a może nie tak powinno być, a może on robi coś, co mnie zrani, co spowoduje, że niepotrzebnie się na nim skupiam i to panią może nieświadomie popychać do działań z pozycji, którą karty określiły jakby energią diabła. Jeżeli dalej będzie pani trwała w tego typu zapędach, o tak bym określiła, to przyjdzie taki moment, w którym mężczyzna, mimo iż widzi panią jako swoją życiową partnerkę, widzi panią jako kobietę, z którą chce założyć rodzinę, z którą chce mieć dzieci, zacznie lękać się, jakby to realizować się miało po ślubie, kiedy jeszcze, nie daj Boże, będzie pani miała na niego glejt. I może dojść do takiej sytuacji, ja bym powiedziała, jakby troszeczkę lawirowania. To jest tak, jak ja dzisiaj rozmawiałam też z jedną panią i, i też jej jakby powiedziałam o jednej rzeczy.
To jest trochę tak, jak wychowujemy nasze dzieci. Jeżeli nasze dzieci zaczynamy trzymać za gardło, kontrolować, sprawdzać, e, prowadzać za rączkę, czy tą fizyczną, czy tą mentalną, to poniekąd naszym zachowaniem zaczynamy przymuszać nasze dzieci do kłamstwa, do wymykania się spod takiej kontroli. Nie dlatego, że one mają taką naturę, ale dlatego, że każdy chce pewnej przestrzeni wolności, bo zaczyna się czuć stłamszony. I to samo może się zdarzyć w przypadku pana Zbyszka, że taki dociśnięty, taki, ja bym powiedziała, pod presją tej pani ciągłej potrzeby gwarantowania pani, że nic złego się nie dzieje, może e, no, trochę się jakby wycofać. Z drugiej strony też jest pokazane, że taka podejrzliwość z pani strony może i w nim wzbudzić podejrzliwość i zaczniecie się państwo wzajemnie podejrzewać, inwigilować, przed sobą umykać i próbować siebie kontrolować. Na pytanie, czy będziecie razem, jeśli nie popełni pani błędów, o których powiedziałam, to karty mówią, że tak, jak najbardziej. Jest tutaj nawet karta ślubu. Także wszystkiego dobrego pani Agnieszko. Za chwilkę jeszcze dwa słowa do pani powiem. Witam kolejną osobę. Halo?
Dobry wieczór.
Witam serdecznie. Z kim mam przyjemność?
Ja w sprawie córki Agnieszki, urodzonej jedenastego lipiec tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty dziewiąty rok.
Tak? Mhm. Tak?
I bym się chciała dowiedzieć, ona za dużo pracuje, jeszcze po dyplomówkę robi. No i chciałabym się dowiedzieć, jakby mogła to zrobić, żeby mniej, umiała się zrelaksować po prostu.
Nie da rady.
Nie da rady.
Nie da rady. To jest ósemka z czterdziestu czterech. To jest wielki budowniczy, rozumie pani? To jest ktoś, komu nikt nie zrobi lepiej niż on sam. To jest też pewien rodzaj, ja bym powiedziała, jakby rozmachu życiowego i pewnych aspiracji, które nie są parciem na szkło, jak to się mówi, ale to jest takie wywindowanie sobie wewnętrznej poprzeczki dosyć wysoko.
Właśnie
I to jest tak, jeśli pani córka sobie odpuści, zacznie się relaksować, a przez to będzie miała poczucie, że nie robi czegoś na sto procent swoich możliwości, to ona się gorzej będzie w tym czuła, niż jak w tej chwili w taki sposób funkcjonuje i od czasu do czasu sobie narzeka. Bo jako że narzekać lubi, bo ta jedenastka powoduje, <laughs> że e, e, lubimy czasami polać łzy nad swoim ciężkim losem i usłyszy na przykład słowo to usiądź, to zostaw, to wyjedź, pojedź do, do, na urlop, tydzień czasu cię nie zbawi, to jeszcze będzie pretensja, że ktoś nie rozumie jej, że bez niej się świat zawali.
narzeka, narzeka. Tak.
Czyli można byłoby powiedzieć tak, jedyne co można pani córce zrobić, to ją chwalić i to jest takie napędzanie i ona wtedy ma taki oddech, tak? Czyli powiedzieć, <clears throat> Agnieszka, no po prostu tak sobie radzisz, że jak się na ciebie patrzy, to człowiek ma wrażenie, że jest w tobie zamknięta energia czterech wulkanów.
I ona wtedy da sobie prawo do tego, żeby na chwilę się zrelaksować, bo będzie odczuwała właśnie to, że jest doceniona, bo pani córka ma trochę problem z docenieniem, z poczuciem bycia docenioną.
Tak, tak, tak.
No.
Tak, ona, ona za dużo, za dużo ma tego.
Mm. E, można by było jeszcze tak trochę podstępem <laughs>
Tak?
zorganizować e, drobne wyjścia na przyjemności, bo karty pokazują, że pani córka zupełnie zaniechała kontaktów e, ze znajomymi, wyjść takich, które nie są przymusem, tak? Czyli jakichś takich typowo przyjemnościowych. Więc ja bym powiedziała pani jako mama, jeśli ma pani ją blisko siebie, może na przykład powiedzieć, dostałam bilet do opery, sama nie pójdę.
Aha.
<laughs> Rozumie pani? Żeby jakby z, znowu wystąpił rodzaj samopoświęcenia pod tytułem, a to bym popracowała, no dobrze, to pójdę z tobą do tej opery i ona się wtedy zrelaksuje.
No nie da rady ją w ogóle nigdzie wyciągnąć. Dziecko, dziecko musi uczyć, bo do, do szkoły poszło.
Mhm. Mhm.
Wszystko ona, wszystko sama.
No ale to jest, ja bym powiedziała tak, no nie, no bo umówmy się, akurat ma dziewiątkę w kluczu wcielenia z siódemką, więc ona raczej w młodości, tak, czyli jako taka młoda dziewczyna ją nie ciągnęło do kuchni, nie ciągnęło ją do zajęć kobiecych i stąd właśnie, ja bym powiedziała jakby dla niej to tak trochę na zasadzie, a czy to ważne, co się zje?
Tylko nie gary.
Mogłabym dostać cztery pastylki białe, cztery pastylki czerwone i na kolację cztery zielone i też by było jedno i to samo. Stąd tutaj, no na szczęście dobrze, że jeszcze nie ma tego parcia na kuchnię. trzydzieści siedem, jeden, jeden. Uczyć się musi. Dziewiętnasta, dziewiątka w kluczu wcielenia przede wszystkim wskazuje zawsze na osoby, które mają potrzebę dotarcia do źródła, mają potrzebę doskonalenia i robienia czegoś, co jest poparte rzetelną wiedzą, faktami i informacjami od zarania dziejów. Kompletnie e, mając dziewiątkę w kluczu wcielenia, czy w ogóle silnie zaznaczoną dziewiątkę, nie ma takiej opcji, żeby ktoś sobie pozwolił na takie ślizganie się, tak, po, po wiadomościach, ślizganie się po wiedzy, ślizganie się po informacjach. Jedenastka z dnia urodzenia mówi również o takim wewnętrznym, ciągłym poczuciu e, jakby rozdarcia pomiędzy e, już mi się nie chce, a jednak powinnam, pomiędzy realizuję się na tym poziomie, a może jeszcze powinnam się realizować na innym poziomie. Pomiędzy, e, no już pe- pełen pakiet wiedzy osiągnęłam, ale może jeszcze gdybym miała dodatkowy fakultet, dodatkowe studia, dodatkową podyplomówkę, to byłabym lepiej dostrzeżona, lepiej doceniona. Więc to jest taka, ja bym powiedziała, trochę automotywacja doskona, do, dążenia do doskonałości w pewnym przejaskrawieniu, ale to jest tak, E, Jeśli ją się zaakceptuje w tej formie, to ona też poniekąd jakby troszeczkę będzie w perspektywie czasu miała ochotę e, wyluzować, ale to jeszcze jest e, jeszcze trochę, o tak bym to mogła określić, bo pani córka ma w tej chwili trzydzieści, <clears throat> trzydzieści trzy lata i jej się tutaj włączy dwadzieścia osiem, mniej więcej przy trzydziestym siódmym roku życia jest taki właśnie moment, jakby e, wpadła na pomysł, że dość już tego, tak? E, ja będę się angażowała w takie rzeczy, które nie będą mnie aż tak mocno przytłaczały. E, ja będę się w krótsze projekty realizowała, e, angażowała. Ja będę szukała sposobów, w których mogę zaistnieć przez pewien moment i daje mi to sukces, a nie mogę tego, nie muszę tego wypracowywać w takim mozole i w takiej, ja bym powiedziała, jak gdyby pozwoliła sobie, żeby inni również pracowali na jej sukces. Ale tak jak mówię, to jest jeszcze trzydziesty szósty, trzydziesty siódmy rok życia, więc jeszcze chwileczkę. Teraz jest w ogóle w czwartym roku osobistym. Więc ósemki w czwartym roku osobistym mają w ogóle taką trochę manię, ja bym powiedziała jakby, bo wszystko musi być tak, jak ja chcę, bo wszystko musi być zapięte na ostatni guzik, bo wszystko musi, musi, musi. Dla ósemek nic nie musi, ósemki robią, bo chcą, ósemki im więcej robią, tym więcej mają siły, także proszę się o córkę nie martwić, tylko jedynie, ja bym powiedziała, zastosować pewne techniki, o tak bym to mogła określić, które poniekąd jakby wymuszą na niej chwilę relaksu, chwilę odpoczynku, chwilę wytchnienia, jednocześnie nie dając jej poczucia, że ona odpoczywa, bo wtedy będzie miała wyrzuty sumienia, wtedy będzie miała dylematy, wtedy będzie zastanawiała się, czy nie powinna robić czego innego, a nie siedzieć na jakiejś durnej operze, czy na jakimś głupim filmie, czy gdziekolwiek indziej w kawiarnianym ogródku. Jeśli będzie stworzony rodzaj, że tak powiem, przymusu zewnętrznego, to ona wtedy pomimo dyskomfortu będzie w pełnym komforcie korzystała z tych pięciu minut przyjemności, które są jej w danym momencie dane. Czy będę z Andrzejem? Pyta pani Zdzisława. dwudziesty trzeci jedenasty sześćdziesiąty drugi, pan Andrzej dwudziesty piąty czwarty pięćdziesiąty dziewiąty. Zobaczcie, pani Zdzisławo. Znaczy, wie pani, ja mam takie wrażenie, że to taka troszkę jest Pytanie <clears throat> retoryczne, bo karty pokazują, że właściwie nie akceptuje pani tej formy systemu wartości, jaki prezentuje sobą pan Andrzej. Jest pani też osobą w tej chwili jakby przybitą pewnym biegiem wydarzeń i tym, co pani czuje przez skórę, a, a czuć pani sporo potrafi. Jest również pokazane, że szuka pani jakby pretekstu, żeby dać upust pewnej takiej swojej irytacji. Natomiast czy państwo będziecie ze sobą? Karty mówią, że tak. W dziwny sposób, ale tak. To jest tak, jakbyście do siebie wracali, otwierali tą perspektywę i jednocześnie też ją gdzieś tam w, niechcący zamykali, ale mam takie wrażenie, pani Zdzisiu, że to pani może chwilami tę perspektywę zamykać, tak? Czyli pan Andrzej jest następny, na, następny tutaj jakby osobnik płci męskiej, który chce, by jest z panią, bo chce, a nie chce musieć być z panią, tak? Pani tak jak gdyby próbuje go, że tak powiem, dopasować do pewnych wyobrażeń, a jednocześnie też siódemka mieczy przy dziesiątce mieczy i przy paziu mieczy mówi, że ma pani jakieś dziwne dywagacje, ma pani jakieś niesprawdzone wiadomości, ma pani wnioski, które bardziej powstały na skutek gonitwy myśli niż rozpatrywania racjonalnych powodów i gdzieś pani, że tak powiem, w tym wszystkim trochę zaczyna wojować. Um, Jego na razie, o tak bym to mogła określić, jego na razie może bawić i interesować rozwiewanie pani wątpliwości, ale w pewnym momencie to jest tak, jakby zaczął się zastanawiać, dlaczego pani z uporem maniaka nie chce jemu zaufać, tak, czy nie chce przyjąć rzeczy takimi, jakie są, a nie próbuje cały czas nadawać pewien charakter, pewną interpretację dodatkową, która w ogóle nie jest w zamyśle danej sytuacji. Siódemka mieczy ma to do siebie, jakby w naszej myśli, że jest to szukanie drugiego dna. Jest to domyślanie się, co autor miał na myśli, jest to szukanie treści między zdaniami. Oczywiście najlepszą jest sytuacją, kiedy my potrafimy czytać między wyrazami, kiedy my potrafimy e, odessać jakby tę treść, która jest między zdaniami zawarta, ale nie na zasadzie e, takiego domniemactwa, o tak bym powiedziała, bo to już nawet nie jest domniemanie, tylko to jest takie domniemactwo. Pani e, <clears throat> Zdzisiu, jak najbardziej. Tutaj karty pokazują, że zdecydowanie tak, tylko niech się pani zacznie cieszyć z tego faktu, a nie cały czas się gdzieś tam defragmentować wewnętrznie w momencie, kiedy pani wnioski czy pani dywagacje wskazują na coś zupełnie innego. Kolejne es em esy zaraz po króciutkiej przerwie.
I jednocześnie też pragnę przypomnieć, że w trakcie przerwy Państwo macie taki spokojny czas na to, żeby kolejne te es em esy do mnie przesłać, żeby sobie skonstruować pytanie, które pozwoli Państwu uzyskać taki pakiet wiedzy, jaki będzie do wykorzystania w określonej sytuacji, w której się w danym momencie znajdujecie. Ale oczywiście na wszystkie Państwa pytania będę odpowiadała w trakcie dalszego ciągu naszego programu i po tej króciutkiej przerwie, którą w tej chwili Państwu tutaj oferujemy.